Prezydent cię lubi, nagradza, odwozi do domu służbowym samochodem.
Podrywa mnie, nie widzisz tego naprawdę.
Ale fakt, że on cię lubi, może pomóc. Przecież nie ma w tym nic złego, że mu się podobasz.
Marysiu, ale jesteśmy sobie bliscy.
Nic nas nie łączy poza pracą.
Nie wyrzucisz mnie w ten sposób.
Gdzie jest czajnik?
Spaliłam.
Co ty się czajnikiem przejmujesz? Dobra, żona chyba rodzi. Przestań! Co ty robisz? Ej, popatrz na mnie.
Nie chciał wyjść. Nie mogłam się bronić, bo Ilonkę.
Co jest, skurwysynu? Ubieraj Ilonkę, ubieraj, idziemy na policję.
Tomek, nie, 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 proszę cię.
Proszę nie niszczyć naszej rodziny. Ja, ja wiem, że musimy za to zapłacić.
Zrobiłeś ze mnie kurwę?
Czego jeszcze chcesz?
Nie wiem, czy jeszcze cię kocham.